Moi drodzy, pewnie każdy z nas zastanawiał się kiedyś, czy to, w co wierzymy, to, czy to w ogóle jest prawda. To normalne, że przychodzą takie pytania. Nie bójmy się stawiać takich pytań. Jakby od, uciekać od ważnych, może niekiedy trudnych pytań, to by była jakaś dziecinada. Wiara szuka zrozumienia, wiara szuka uzasadnienia, a w każdym razie tak powinno być. Pomyślmy o tej prawdzie, którą dziś celebrujemy, że Pan nasz zmartwychwstał. Pisze święty Paweł, jeśli Chrystus nie zmartwychwstał, daremna jest nasza wiara. A skoro tak, to wiedzcie proszę, że ta prawda o zmartwychwstaniu, ona jest dla naszej wiary i w ogóle dla całego naszego życia absolutnie kluczowa. Bez odwołania się do tej prawdy nie uzasadnimy tej nadziei, którą nosimy w sobie. Dzisiaj jest popularna taka teza, wedle której wszystkie religie są równe. Albo może nawet jeśli nie są dokładnie równe, no to że generalnie wszystkie są jakoś drogami do Boga. Może prostszymi, może nieco bardziej krętymi, ale wszystkie prowadzą do jednego celu. W gruncie rzeczy więc wszystko jedno, w co kto wierzy. Taka wizja, wedle której chrześcijaństwo to po prostu jedna z wielu religii, równouprawniona, może nawet jakoś szczególna, ale jedna z wielu. Ta teoria jest oczywiście kompletnie bzdurna, ale jak myślimy o zmartwychwstaniu, to w świetle tej prawdy o zmartwychwstaniu, to, to jest dla nas jeszcze bardziej oczywiste, że odrzucamy takie brednie, bo czemu to jest kluczowe, zmartwychwstanie dla naszego widzenia świata, religii, wszystkiego? Bo nie opieramy naszej wiary na czymś subiektywnym, na jakichś przeczuciach, odczuciach, intuicjach, przemyśleniach, snach, wizjach, czy jeszcze kto, czymś takim, że dwa tysiące lat temu ktoś coś poczuł, komu, komuś się coś przyśniło i za tym poszliśmy. Nie na takich ulotnych rzeczach się opieramy, ale opieramy naszą wiarę na konkretnym wydarzeniu w historii, na tym, że był nauczyciel żydowski, Jezus z Nazaretu. I on zapowiedział, że po swojej śmierci trzeciego dnia zmartwychwstanie. I rzeczywiście umarł, a potem był żywy znowu i jadł i pił z apostołami, uczniami.
Albo to jest prawdą, albo to nie jest prawdą. Nie ma trzeciej opcji. Jeżeli to nie jest prawda, że nie było zmartwychwstania, no to chrześcijaństwo to nie jest jedna z wielu religii zasługująca na szacunek. Nie. Jeśli nie było zmartwychwstania, to chrześcijaństwo jest najstraszliwszym oszustwem w historii świata. Ale jeżeli to jest prawda, tak jak wierzymy, to nie ma sensu podążanie za kimkolwiek innym niż za Nim, Jezusem Chrystusem. Bo jeżeli wszyscy ludzie w historii jakoś mierzyli się z pytaniem o śmierć i religie wszystkie jakoś się mierzą z tym, co tam jest po, po drugiej stronie, czy tam w ogóle coś jest, a jeżeli tam coś jest, to co mogę zrobić, żeby po drugiej stronie było dobrze, było szczęśliwie? Niektórzy mówią, że nic nie ma, no to ateizm. Ale jakieś ludzie formułują przypuszczenia, co po śmierci. Ale jeżeli to jest prawda, że był jeden, jedyny człowiek w historii świata, który zapowiedział, że on przekroczy granicę śmierci, a potem wróci z tamtej strony, a więc okaże się potężniejszy niż śmierć, która jest nieprzezwyciężalna dla człowieka, to jeżeli to jest prawda, że on rzeczywiście tego dokonał własną mocą, bo tak zapowiedział, no to za kim innym mamy podążać, jak nie właśnie za Nim? Kto inny może być przewodnikiem, którego sensownie jest wybrać, jak nie właśnie ten jeden, jedyny przewodnik, Jezus Chrystus, nasz Zbawiciel, zmartwychwstały Pan, nasz przewodnik na drodze do śmierci i dalej do wiecznego zbawienia. Za chwilę wyznamy, że wierzymy w jeden święty, powszechny i apostolski Kościół. Apostolski to znaczy między innymi to, że przekazuje nasz Kościół naukę, którą głosili apostołowie. Apostołowie, świadkowie zmartwychwstałego. Oni nie głosili, że coś im się wydawało. Nie głosili czegoś takiego, że oni tak poczuli, że Jezus żyje, albo że coś im się przyśniło, że Jezus żyje, albo że zobaczyli kogoś we mgle i tak pomyśleli, o, to pewnie Jezus, On zmartwychwstał. Nic takiego, ale oni głoszą, że On prawdziwie umarł i potem spotkali Go żywego i głoszeniu tej prawdy poświęcili całą resztę swojego życia za cenę wielkiego cierpienia i śmierci. Woleli umrzeć, woleli cierpieć, niż przestać głosić, że On żyje, że On zmartwychwstał. A pomyślmy, jeżeli ktoś jest gotów oddać życie za to, co głosi i cierpieć straszliwie i głosić to do końca życia, to, to, to jest najbardziej wiarygodny świadek. Jeśli ktoś jest godzien dla głoszenia jakiejś tezy poświęcić absolutnie wszystko, to to jest poziom wiarygodności znacznie, znacznie wyższy niż jakakolwiek przysięga. Jeśli to nie jest wiarygodne świadectwo, to co mogłoby być wiarygodnym świadectwem? Nikt normalny nie odda życia za jakieś wymysły, sny, urojenia, przeczucia, czy za coś, co sam sobie wymyślił. Są wiarygodnymi świadkami apostołowie, świad- świadkami zmartwychwstałego. A my mamy to szczęście, że uwierzyliśmy ich świadectwu. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Uwierzyliśmy w Chrystusa. Nie jednego z wielu, ale jednego Zbawiciela świata. Cóż powiedzieć na koniec? Chrystus i tylko Chrystus. Tylko za Nim warto podążać. Tylko Jemu warto dać wiarę. Tylko Jemu warto zaufać i powierzyć siebie, swoje życie, wszystko w tym życiu. Nikomu innemu, ale tylko Jemu. To jest bezpośrednia konsekwencja naszej wiary w zmartwychwstanie. Niech w nas nigdy ta prawda nie przestanie pracować. Amen.